Pozwól, że cię steroryzuję.
Czym steroryzujesz mnie dzisiaj?
Live by your inner knowledge and strength.
O, żyj.
Love yourself.
Love yourself. O, tak. Chociaż teraz prosto w twarz. Kochaj siebie, bo to jest jedyny słuszny wniosek. Nie, czekaj.
Sposób na życie?
Postulat. No, ale powiem Ci, że to określenie terror miłości do siebie bardzo mi się... Trochę mi się spodobał, jakby pod tym względem, że jakby trochę mi się to skojarzyło z poezją barokową, w sensie z tym, z oksymoronem takim, że z czegoś, co jest tak dobre, robisz to, łączysz to ze słowem, które ma takie bardzo negatywne konotacje tak naprawdę, że terror miłości. I jak zaczęłam się nad tym zastanawiać po obejrzeniu właśnie filmu Hani, to sobie tak pomyślałam, że kurczę, to może faktycznie tak wyglądać z boku, że to jest trochę terror. Bo teraz to jest, mówiliśmy o tym ostatnio, że to jest taki dosyć popularny temat w sumie.
Z mojej perspektywy moment zestawienia słów jakby faktycznie jest interesującym zabiegiem stylistycznym, takim stricte,
Mhm. No.
ale ja kompletnie nie odczułam, i podkreślam, że ja nie odczułam tego, że to mógłby być terror, no bo terror jednak mimo wszystko kojarzy się z czymś, co jest narzucane, a to wcale nie jest narzucane, bo to, że ludzie o tym mówią, to tak naprawdę w tym momencie można przełożyć na to, że terror jest zewsząd w zasadzie.
Mhm. Mhm.
Terror diety wegańskiej, terror wegan nad mięsożercami, terror ubierania się ciepło w zimie, bo są niskie temperatury, żeby sobie nie schłodzić nerek i nie złapać wilka.
No. Mhm. Mhm.
Terror czegoś tam. Jeżeli ktoś mówi o tym, że to jest terror, a ona powiedziała, że to nie ona, że nie ona ukuła ten termin, tylko ktoś zupełnie inny, to ta osoba, która mówi, że terror samomiłości, to w tym momencie jakby ja tutaj widzę strach przed tym, że <laughs> można po prostu temu w jakiś sposób się poddać.
Okuniewska. Mhm.
W sensie, wiesz, no, samomiłość nie jest łatwym tematem, w szczególności w dzisiejszych czasach, kiedy zaczęło to wychodzić i też zaczęło być definiowane, czym to jest i tak dalej, się nagle okazało, że no jednak tej samomiłości w ogóle nam brakuje, bo to nie chodzi o to,
No. Mhm. No. Nam miłości w ogóle brakuje.
że tak, że ona umyka w zupełnie gdzieś innym kierunku.
Mhm.
Ale osoba, która mówi o tym, że to jest terror, wyraźnie oddaje swój stan jakby wobec tego, że dla niej to jest terror. Ona czuje się steroryzowana tym, że musi tak myśleć. Gdzie ja na przykład pisząc u siebie cokolwiek na swój temat, w sensie samomiłości albo szeroko pojętej i tak dalej, piszę tylko i wyłącznie o sobie.
No.
Ja nie piszę tego narzucając komuś, prawda?
No i widzisz, właśnie to mi się wydaje, że jest jakby u podstawy tego odczucia, że to zależy, na jakie treści trafiasz i u kogo.
To prawda.
Bo w momencie, kiedy wiesz, kiedy my mówimy, że jakby ja czy ty piszemy o tym, że ja siebie kocham, ja sobie to powtarzam, ja potrzebuję sobie nad tym pracować, bo to mi pozwala jakby na dalszą pracę nad sobą i tak dalej, to my to mówimy nie mówiąc o tym, to teraz ty musisz się kochać.
No. A to jest a la coachowskie to, o czym rozmawialiśmy ostatnio, nie?
Tak. Dokładnie tak, to rozmawialiśmy o tym ostatnio. Natomiast w momencie, w którym, wiesz, ty spotykasz się z treścią, która właśnie jest w ten sposób agresywnie podana, no to jakby po pierwsze czujesz się zaatakowany tym, że ty musisz, a ty nie czujesz, więc nie rozumiesz. Ta osoba tak naprawdę, ale tak naprawdę nie podaje ci sposobu, jak to zrobić, dlatego że ten sposób jest tak bardzo indywidualny i tak bardzo oparty o twoje prywatne doświadczenia, które ty musisz przepracować, że nikt nie jest w stanie ci powiedzieć, jak masz to zrobić, natomiast jest ci powiedziane, że musisz to zrobić. I jeszcze, i jakby mówię o tym dlatego, że wczoraj rozmawiałam na ten temat z jedną z takich bardzo mądrych osób i rozmawialiśmy o tym, ale w kontekście ciało pozytywności.
Okej.
Bo ta osoba mi zwróciła uwagę na to, że jakby ten postulat, że trzeba się kochać i tak dalej, został do tego stopnia doprowadzony, że to jest tak, że nie możesz już komuś powiedzieć, że otyłość jest chorobą, bo przecież ty masz prawo być gruby i jakby nic się i że to jest jakby ty się wtrącasz i tak naprawdę to nie wynika z twojej troski, to wcale nie jest ten, ja siebie przecież kocham, więc ja mogę wyglądać jak chcę.
No.
I im bardziej toczyła się ta rozmowa, tym bardziej dotarło do mnie, że to wynika z tego, że osoby, które postulują to, że musisz siebie kochać, masz prawo wyglądać tak, jak wyglądać, tak naprawdę one też siebie nie kochają.
Że to jest cały czas case tego małego pieska za płotem, czyli ten, kto najbardziej szczeka, najgłośniej szczeka, tak naprawdę najmniej wie, o czym szczeka, ale szczeka po to, żeby wyglądało tak, że wie.
No. Tak.
Czyli mały pies szczeka, żeby być groźnym, bo nie wygląda na groźnego, czyli musi bardziej zrobić hałas niż ktoś popatrzy i powie, okej, tam nie...
Mhm. No bo nie ma czym postraszyć, tak?
Tak. W ogóle moim zdaniem wszystkie agresywne treści, w sensie bardzo takie natarczywe i nie pozostawiające ci twojego własnego wyboru, opcji twojego własnego wyboru, decyzji i tak dalej.
Tak. Masz myśleć tak, wiesz, co z tym zrobić.
W ogóle słowo masz, musisz. To jest takie bardzo, no to jest terroryzujące w jakiś tam sposób albo powodujące, że wzbudza się w tobie jakieś poczucie winy w ogóle, że kurde, to ja tak nie robię, to ze mną jest coś nie tak.
Tak, tak. No. Mhm.
I te treści, no to nie są treści, które są motywujące że w jakiś sposób, ale one też powstały, myślę, że z jednej strony dlatego, że dane osoby potrzebują jakoś w sobie coś przepracować i może to uważają, że ten sposób jest jedynym takim słusznym dla nich, więc głośno krzyczą, że tak musi być, inaczej nie może być, ale z drugiej strony nie przyjęłyby się takie treści i nie rozpropagowały w szerszej ilości, gdyby nie jednak mimo wszystko jakiś odbiór.
Mhm. Mhm.
Zobacz, że dokładnie to samo robi Kościół. W sensie Kościół też mówi, masz robić tak, inaczej jak robisz, to jesteś bezbożny.
Tak. Tak.
I tak dalej.
No w sumie.
Więc no, to są rzeczy, które po prostu dostajesz, myślisz sobie, okej, tak jest jedyny słuszny, tak, dobra, mam siebie samo kochać, co to znaczy, nie wiem, ale dobra, kocham siebie.
I masz to nałożyć takie, jakie jest, nie patrząc, czy pasuje. Tak, tak. I teraz będę chodził i pisał wszystkie te mądre cytaty o tym, jak to kocham siebie, mimo tego, że w ogóle tego nie czuję, w ogóle tego sobie nie zdefiniowałem po swojemu. I jakby ja rozumiem, że w momencie, w którym ktoś jakby bierze cudzy rozmiar i cudzy ciuch, który dla niego nie pasuje i który nawet nie leży mu w ogóle w żaden sposób i on go nie czuje, ale on mówi, no dobra, no tak trzeba, no bo taki, bo jest terror tego, żeby się kochać, bo jest taka moda, tak.
No. Bo jest taka moda, bo jest taka moda, bo jest taki trend. O nie! Moja herbata. O nie!
Rozwaliłaś sobie?
No się tak trochę rozpękł.
O nie, to niedobrze.
Czekaj.
I to tak tuż przed wyjazdem.
Ziomek.
Ja sobie tak myślę, że wiesz, jeżeli jesteś osobą z zewnątrz, jakby nie jesteś wciągnięta w ten temat, bo jakby go sobie nie przepracowujesz sama prywatnie, na przykład na terapii czy coś, i trafiasz na taką treść, która jest w taki agresywny sposób podana, no to ty myślisz, że to jest właśnie to.
Działa.
Natomiast podświadomie, że tak powiem, ty czujesz, że coś jest nie tak. Że coś jest nie tak z tą treścią. Ty nie wiesz, co to jest, bo to jest tak samo jak w kinie. Oglądasz film, wiesz, że coś jest nie tak, nie umiesz powiedzieć, że to chodzi o to, że montaż jest zjebany, albo że za głośno muzykę słychać, albo że na przykład jest za ciemno, albo za jasno i tak dalej, ale wiesz, że ty czujesz, że jest coś nie tak. I z taką treścią ty też czujesz, że coś jest nie tak. Cały czas ci się takie treści podpowiadają i ty masz takie poczucie, Boże, wszyscy mnie terroryzują, że mam się kochać, ale ja nie wiem, jak to zrobić tak naprawdę.
Ale zobacz, tak, tylko że widzisz, bardzo często brakuje tego pytania, ale o co chodzi?
No.
Czyli jak?
No.
Tylko to jest to sięganie, tak, to jest to sięganie po pigułkę natychmiastowego rezultatu.
O czym ty właściwie mówisz? No, no.
No bo w zasadzie tak to wygląda. Zamiast powiedzieć, że słuchaj, no jakby w całej samomiłości chodzi o cały proces, który nie jest od tak, bo to nie chodzi o to, że jednego dnia wstajesz rano, stwierdzasz, będę się kochać i wszystko działa, tylko no jednak u każdego to też jest indywidualny proces, bo twój wygląda zupełnie inaczej niż mój i na wielu punktach się stykałyśmy i na nowo sobie przedefiniowywałyśmy wiele rzeczy, ale każda z nas miała sobie własny proces do tej samomiłości.
Tak. No. I on nie jest konstant, w sensie to nie jest tak, że jak już raz już się osiągniesz ten stan, dobra, kocham siebie, to to już jest tak każdego dnia.
Dokładnie tak.
No nie, dalej bywają dni, w którym czujesz się gorzej, w której czujesz się taki no, troszeczkę chropowaty w stosunku do siebie i tak dalej.
To jest...
I jakby musisz sobie pewne rzeczy już świadomie powtarzać. To nie jest tak, że Jest i już to jest stan konstant, tam ty już zostajesz w tym momencie.
Jakby w ogóle nie ma, jakby moim zdaniem nie ma w ogóle stanu konstant, tylko nasze podejście do tego, czy dajemy się wciągnąć z powrotem w jakieś tam niższe tony, czy pozostajemy raczej z optymizmem, patrząc na to, że dobra, no dzisiaj mam słabszy stan, dzisiaj może mniej się lubię, bo nie wiem, wczoraj zjadłam pączka albo wczoraj zjadłam
Kilogram faworków.
za dużo tofu, no nie wiem, cokolwiek.
Mhm.
I dzisiaj po prostu moje ciało to pokazuje, no bo jednak mimo wszystko ciało dzisiaj pokazuje to, co było wczoraj w myśli albo w odżywieniu i tak dalej.
No. No.
I akceptuję to, w sensie akceptuję to, że tak jest, nie robię sobie wyrzutów, nie wpędzam się w poczucie winy, bo jednak to był swego rodzaju na przykład mój wybór, że to zjadłam, więc jestem świadoma konsekwencji danego wyboru i tak dalej, więc się nie osądzam ani nic z tych rzeczy.
Mhm. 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 Mhm.
Jakby level, to jest strzałka samomiłości, może jest w tym momencie troszkę niżej, ale to nie oznacza, że całkowicie spada, tylko że ja sobie nie daję pójść w tej myśli, że kurde, no jestem chujowa, po prostu już tak sobie jakby nie, beznadziejnie.
No. Tak.
To jest ten moment, kiedy załóżmy idziesz chcesz rzucić palenie, jest wszystko okej, wszystko okej, nie palisz, nie palisz, nie palisz, nie palisz, nie palisz, zapalisz tego jednego papierosa i wum, z powrotem.
Mhm. Tak.
Wracasz do palenia i palisz codziennie.
No.
Tylko to jest, jakby to znowu jest przyzwolenie.
Tak, ale wiesz co, mi się...
Twoje własne. To jest super trudne, żeby się trzymać na tym poziomie tej względnej równowagi, która czasem jest mniej, bardziej na którąś ze stron przechylona.
No tak. No. Dlatego to jest praca na całe życie.
Dokładnie tak, ale tak jest i z samomiłością, i z wiarą w siebie, co jest zupełnie innym poczuciem wartości, szukaniem pasji codziennie albo nowości i tak dalej.
Poczuciem swojej wartości, poczuciem sprawczości.
To jest cały czas ten sam temat, bo jakby to jest takie trochę warunkowanie jednej rzeczy.
Mhm.
O, bo to jest trend, więc teraz zróbmy z tego trendu zło. Jakby każdy trend ma swoje dobre i słabe strony.
Ale też powiem Ci, że na przykład ja sobie tak myślę, że jakby na poziomie takim, że tak powiem, świadomym, w momencie, kiedy ty nie masz przepracowanego tego tematu, to ciężko jest jakby tak w pełni rozróżnić, która treść wynika z tego, że ktoś naprawdę to przeżył, doświadczył i tak dalej, a która treść jest po prostu dobrze napisanym tekstem na zasadzie takiej, że dobra, napiszę to, bo tak to powinno być.
To prawda.
Ja troszkę zaklinam rzeczywistość, że sam tak czuję i no, nie czujesz do końca tego, że coś jest nie tak, mimo że gdzieś tam coś podskórnie masz takie, nie rozumiem, o co chodzi, no ale jakby spoko, nie odróżniasz tych treści między sobą, bo ty w sobie tej treści nie odróżniasz i jakby tobie się wydaje, że tak to powinno wyglądać, szukasz sposobu na to, dalej tego nie czujesz, jesteś sfrustrowany i te profile, które, to jest tak jak było kiedyś z fitnessem, że te miejsca, które pokazywały ci, że można mieć piękną sylwetkę i w ogóle pracować nad sobą i się akceptować, z czasem zaczęły przechodzić w coś takiego, że zamiast cię motywować, one cię demotywowały, że ty nigdy taki nie będziesz.
I
I za chwilę z tym trendem dotyczącym tego, że trzeba się, znaczy nie trzeba, że kochanie siebie jest po prostu super, że mega ci pomaga fajnie żyć i w ogóle. I za chwilę to też zacznie być demotywujące dla osób, ponieważ nikt tak naprawdę Nie dochodzi do istoty rzeczy, do sedna sprawy i nie mówi o tym, bo tak naprawdę ten autorytet też nie przeszedł tego procesu.
To jest ta weryfikacja i eliminacja tych, którzy próbują złapać się za trend, bo to jest trendem, a tych, którzy nie są trendem, ale żyją w danym nurcie, czyli po prostu to jest ich mindset, codzienność i lifestyle i o tym piszą, bo to stanowi ich codzienność i oni piszą o sobie w swojej codzienności.
No. Właśnie żyją, no. No.
Oni nie chcą być trendem, czyli okej, to teraz jest trend na samomiłość, to ja będę pisała o samomiłości, tylko oni piszą o swoim procesie.
No.
To jest to, co ty robisz od paru lat na Instagramie, to jest to, co ja robię, ale w odniesieniu też do tańca, bo taniec dla mnie jest terapeutyczny, więc dla mnie jest punktem odniesienia dla mnie i do kochania samej siebie.
Mhm. Mhm. Ale jest dużo takich osób, takich twórców.
I bardzo dużo jest. Tak, przecież ostatnio ta afera cała z tymi lewackimi feministkami pokazała przepiękne kobiety, które właśnie w ten sposób piszą o samomiłości.
Tak.
Nie mają ogromnego grona followersów, którzy czytają.
Ślepo podążają za ich poglądem.
Tak, owszem, jakby trzeba mieć pewną dozę świadomości i myślę, że chyba bardziej, może nie samej świadomości, ale świadomości tego, co się lubi, jak się lubi, w którym miejscu się jest. To jest trudne do zdefiniowania na samym początku, bo to powoduje, że trzeba przyznać, że ma się słabości przed sobą, ale to powoduje, że natychmiast jesteśmy w stanie przefiltrować treści, które do nas docierają i stwierdzić, że ten to jest ściema, ten to jest trend, za tym nie pójdę, bo nie czuję sposobu mówienia i tak dalej.
No to trzeba się poznać. Znaczy ten to jest dla mnie ściema, nie? W sensie nie, że no.
Tak, tak, dla mnie, no jakby to tylko i wyłącznie dla mnie.
Ja tego nie czuję.
Tak, ja tego nie czuję, ale tu czuję i w sumie ta osoba jakby czuje jakąś spójność, może jakoś jesteśmy podobne, to w sumie zainteresuje się, bo a nuż zobaczy coś inspirującego, motywującego i zastanowię się, czy może mi to jakoś pomoże, cokolwiek i zacznę szukać w swoim kierunku.
No. No.
No tylko właśnie trzeba wyjść z tego schematu postrzegania samomiłości jako bardzo takiej utopijnej recepty na wszystkie bolączki teraz.
Bolączki.
Masz, napijmy się samomiłości. <laughs>
Jak ja sobie tak myślę, to też nie jest tylko kwestia samego terroru tej miłości, tylko to jest w ogóle pewnego rodzaju taki terror związany z tym, że jakby wychodzimy z tego filtrowania przez własne doświadczenia, z tego ja to przeżyłam w ten sposób i jakby filtruję to w ten sposób, jakby my się od tego oddzielamy, mówiąc tymi takimi ogólnikami, które są skierowane do ty, do wy, do świat, który powoduje, że no, ta treść wydaje się być taka tak zwanie jakby obiektywna, więc tak jakby mądrzejsza.
Mhm. No tak.
Ja to nazywam tak zwane pisanie bezokolicznikowe, jakby pozbawiasz się swojego takiego ja to widzę w ten sposób, tylko mówisz to tak, że to brzmi tak, jakby to było takie podane, tak wiesz, obiektywnie, trochę naukowo, tak jakby z boku i w ogóle.
Aha.
I to powoduje, że ty masz takie, że tak jakbyś czytała podręcznik. Ja na przykład bardzo lubię czytać te książki popularno-naukowe przede wszystkim, które dosyć mocno zawierają historię, w którym autor Nie udaje, że go tam nie ma.
No tak, ale...
A w tych treściach, ja mam takie wrażenie, nie ma autora.
Właśnie i to jest religia, w sensie to jest ta treść podawana a la religia.
No. Ja jestem tylko naczyniem, które wam tutaj objawia prawdę. No nie. To tak nie działa.
No
Jakby nie ma w tym autentyczności, jeżeli nie ma tam ciebie.
to prawda, ale zobacz, że dalej się ludzie na to łapią z tego względu, że potrzebują mieć jakby powiedziane, że tak Bóg powiedział, w sensie jest trochę taka retoryka, że no to jeżeli to jest taka prawda wiadoma przecież dla wszystkich, to jeżeli tak jest, to wy, my i tak dalej tak macie, to w tym momencie ci ludzie biorą, okej, to jeżeli wy, my tak mamy, to wszyscy tak mają, to ja też tak mam, może tego nie czuję, no dobra, to mam.
Tak, i tak. No tak, to tak, bo ktoś mi to nadał, nie?
I wiesz, i to jest właśnie ten język. Ale ja pomyślałam sobie w tym momencie, jak o tym mówiłaś, o preferencji, czyli zobacz, że moment, w którym dostajemy treść, i już teraz nie mówię o tym, że treść przychodzi do nas w kontekście samomiłości, tylko mamy tę treść, nie odpowiada nam, uważamy, że jest to terror, stwierdzamy, że jest to terror i podzielimy się naszą obserwacją, że jest to terror.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zobacz, jak wiele osób zaczyna przytakiwać takiej osobie, która mówi, że jest to terror i bardziej dyskutować na ten temat i jakby podsycać swoje wnioski, że tak, jest to terror, ja się też czuję terroryzowany i w ogóle i tak dalej, jebać samomiłość.
No. Mhm. No.
Dla mnie smutne jest to, że twórcy, którzy mówią o tym z tej perspektywy, zyskują taki rozgłos i oni jakby, okej, dzielą się swoim spostrzeżeniem, natomiast nie ma tego drugiego punktu odniesienia, że coś się pojawia na ich ścieżce, co ich gniecie i oni mówią o tym, że ich to gniecie, ale mówią to w taki sposób, żeby bardziej zrzeszyć naokoło siebie ludzi, którzy mówią też, że ich to gniecie, a nie żeby wspólnie rozwiązać problem i ewentualnie zastanowić się, jak możemy pójść jednak, żeby tę samą miłość poznać i żeby nam się spodobała i żebyśmy nie czuli się steroryzowani.
No. Mhm. No tak, ale to wynika chyba z tego, że ludzie nie potrafią pytać o takie rzeczy, bo wstyd jest przyznać się, to też o tym rozmawialiśmy w zeszłym roku, wstyd przyznać się, że czegoś nie wiesz, że zamiast powiedzieć, że jakby, wiesz, masz wątek pod tytułem, bo samomiłość to terror, to zamiast przyjść i powiedzieć, wiesz co, ja też tego nie rozumiem, jakby też nie rozumiem, o czym ci ludzie mówią, tylko jest tak, tak, ja się czuję tak samo, w sensie ludzie potrzebują takiego współodczucia do czegoś, natomiast za tym współodczuciem nie ma potrzeby wiedzy.
Mhm.
Co z tym zrobić? W sensie na to mi kiedyś dosyć mocno zwraca uwagę Wojtek, że w momencie, kiedy zwracam uwagę na jakąś rzecz, to fajnie by było spróbować znaleźć rozwiązanie, które widzisz ze swojej perspektywy, a nie, że tylko mówisz, że to jest takie, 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 kropka. Jakby jeśli już zwracasz na coś uwagę, to spróbuj powiedzieć, a może gdybyśmy coś, jakby spróbuj rozwiązać to przynajmniej dla siebie i podziel się tym.
No właśnie i to jest, tak, i to jest cały czas, i to jest cały czas około tego języka my, wy, a ja i moje.
Mhm.
Bo moment, w którym właśnie zaczyna się używać tego języka, że łączyć te dwa języki, mówiąc o tym, że ja, moje spostrzeżenie jest takie, że to jest terror, ale to jest moja obserwacja i ja się z tym czuję tak i tak, Pozostanie zamknięte w tej przestrzeni ja, moje, ale łączy się z tym, że no, jestem ciekawa, czy wy tak też się tak czujecie, bo jeżeli tak, to będzie mi przynajmniej raźniej, że jest więcej takich osób.
Mhm.
I wiesz, łączenie tych dwóch sposobów wyrażania treści, ja uważam, że no jednak bardziej powoduje, że właśnie zaczyna być ta sama miłość postrzegana jako terror, a nie jako po prostu element, nad którym możemy się zastanowić, bo ludzie jak słyszą terror, to od razu są negatywnie nastawieni.
Mhm. Tak, ale jakby to wiesz,
Tylko że zapominamy, że ktoś przedstawiając nam jakąś treść, mówi o tej treści ze swojego własnego punktu widzenia.
to też jest inny temat dotyczący tego, że jakby ludzie utożsamiają swój pogląd ze sobą, tak? Więc, no ale to też o tym rozmawialiśmy przy okazji radykalizmu feministek.
No tak, dokładnie. Dokładnie tak.
To, o czym my rozmawiamy, to jest jakby tylko i wyłącznie pretekst do pokazania tego, że my mamy problem ze zrozumieniem świata, w sensie dlatego, że my nie pytamy.
Mhm.
Nie jesteśmy nauczeni pytać tak naprawdę i nie jesteśmy nauczeni dowiadywać się.
Tak, o kurde, tak.
To jest trochę tak, że na lekcji matematyki pani tłumaczy ci na przykład tangensy, kontangensy i te inne rzeczy, które są ci tak zajebiście potrzebne w dorosłym życiu. I ona tłumaczy i pyta, czy wszyscy rozumieją, wszyscy potakują, po czym jak wywołuje kogoś do tablicy, to okazuje się, że 80% klas nie rozumie. Bo nikt, tak, bo nikt nie mówi, ja nie rozumiem, bo jakby powiedzenie nie rozumiem znaczy nie umiem, znaczy jesteś głupi, a nie, że po prostu się uczę i mam do tego prawo.
Tylko każdy się boi zapytać, bo będzie... Tak, to prawda, kurde, to jest totalnie to.
To jest mega złożone tak naprawdę, w jaki sposób my funkcjonujemy w tym świecie i jak my go odbieramy i jeszcze jak my go opisujemy. I jakby to jest też coś przez to, że ja to przepracowuję, to jest też to, że nad tym wszystkim całe na biało, w wielkim futrzanym płaszczu wychodzi ta pycha, że ja już wiem wszystko. I że ja już jakby nie ma tutaj miejsca na wątpliwości, nie ma miejsca na pytania, bo ja wiem wszystko i jak cię ktoś zapyta o to, się okazuje się, że czegoś nie wiesz, to zaczynasz się robić agresywny. I ten piękny, biały, futrzany płaszcz robi się taki ujebany w błocie.
Kurde, to jest totalnie trafne, że my się boimy pytać. Ja wiem, jaką ja miałam awersję do pytania, bo bałam się oceny i tego, że ktoś stwierdzi, że jestem głupia i tak dalej, a ja czegoś nie rozumiałam po prostu i potem się pytałam po kryjomu albo w ogóle jakby odsuwałam temat.
No.
I też tutaj dochodzi do tego druga rzecz, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o samą miłość, o całą tą kwestię zwrócenia uwagi na swoje ja, na to, jak my się czujemy wobec siebie, czy się lubimy, czy się nie lubimy.
Tak. No.
To, co Hania powiedziała, że najpierw trzeba się lubić, akceptować, a potem dopiero ewentualnie myśleć o miłości, jak najbardziej jest okej. I to jest jakby, to jest element tego procesu całego, jakby, tylko właśnie tutaj jest właśnie kwestia zdefiniowania kroków i podążania za tymi krokami, a nie myśleniem w kategorii magicznego rezultatu na już.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Wiesz co, my generalnie nawet jak się zakochujemy, to się, wiesz, zakochujesz, lubisz, dopiero potem kochasz.
Natomiast
Jakby nie kochasz kogoś tak.
w ogóle sam termin miłość, a już w ogóle samo miłość, wielu ludzi po prostu nagle jest taki freak out totalny, bo My się nie uczymy miłości w jakiś sposób.
No.
Ta miłość jest nam zabierana i całkowicie odczłowieczana, usurowiana.
Usurawiana w dodatku. No.
Miłość jest totalnie... To jest tak, jak masz ten saturation, to ściągasz pasek i robi się to całkiem bez koloru.
Mhm. Szare, no.
Coś tam jest, ale nas nie dotyczy.
Mhm.
I myślę, że to też może stąd się brać, że jak ktoś mówi o miłości, to wiadomo, że fajnie jest kochać innego i tak dalej, dawać innemu. Jakby my całą tę miłość skupiamy na tej osobie, czyli to, co Hania mówiła.
Tak. I to najczęściej to jest miłość właśnie taka partnerska, to jakby, tak jakby innej nie było, to, ale to rzadziej, najczęściej, no, tak.
Tak. Albo matka do dziecka, albo coś takiego. Jakby tylko jakby zewnętrzna osoba. Natomiast moment, kiedy mamy tę miłość samą skierować wobec siebie, to o tym nigdzie się nie mówi. Więc to powoduje w tym momencie przerażenie, strach, że można się czegoś takiego dowiedzieć i coś takiego o sobie w ogóle odkryć.
No nie. Mhm. No.
Tak mi się wydaje.
Wiesz co, ja mam taką myśl, którą czasem powtarzam gdzieś tam w rozmowach prywatnych, że jeśli ty potrafisz kochać drugą osobę, potrafisz się o nią troszczyć, potrafisz o nią dbać, potrafisz się o nią martwić, czy ją wspierać, czy spędzać z nią czas, śmiać się i tak dalej, to przecież ty potrafisz kochać.
Mhm.
To jest tylko i wyłącznie odwrócenie tego, że ty jesteś taką samą osobą jak ta, którą kochasz. Przecież ty już masz te umiejętności. To jest tylko przestawienie sobie w głowę tego, że skoro ja mam te umiejętności, to ja mogę je przesunąć na to odbicie w lustrze, które tam jest.
Ale tu dalej za tym idzie.
Nawet, co więcej, ja nawet akceptuję rzeczy, które są trudne w moim partnerze. Akceptuję to, że na przykład nie robi wszystkiego tak, jak ja chcę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Mamy te wszystkie umiejętności, a jakoś jak dochodzi do tego, żeby to skierować do nas, to jest takie, no to jest takie trudne.
No ale nie, to oprócz tego, że to jest takie trudne, to dodatkowo, że ja nie będę przecież poświęcał czasu aż tak bardzo dla siebie tylko i wyłącznie, bo to jest egoizm.
A tak.
Natomiast tutaj znowu jest brak wiedzy i definicji konkretnej u ludzi.
Ciekawe, czy faceci też tak mają, czy to jest bardzo takie, bo to ja mogę mówić tylko z perspektywy kobiet, że i wychowana w świecie, który bardzo mocno podkreślał to, że trzeba się poświęcać, że kobieta jest, wiesz, od tego, żeby się opiekować, że ja jestem na samym końcu w tym łańcuchu, bo najpierw jest mąż, dzieci, kurwa, pies, kot, wszystko, a ja na samym końcu, jeśli mi starczy czasu i energii.
A.
I zastanawiam się, być może mężczyźni też tak mają, tylko rzadziej o tym mówią, a może nie, bo to też jest kwestia, wiadomo, za wychowania, może to jest tylko i wyłącznie kwestia mojej małej tak zwanej komórki podstawowej, zwanej rodziną. Nie wiem, tak się zastanawiam tylko.
Też nie wiem, bo nie umiem ci odpowiedzieć na to pytanie. <laughs> Moja płeć powoduje, że mówię nie wiem.
No.
Ale może ktoś powie, jak z jego perspektywy jest. Nie jak wszyscy mężczyźni, tylko jak z jego perspektywy.
No.
Ja się osobiście cieszę, że z czegoś, co jest bardzo indywidualną rzeczą, jak terapia, robi się coś otwartego.
No. Mhm.
W sensie mówi się o tym otwarcie, odważnie, też często pokazując, jak wygląda proces i przyznając się do tego, zachęcając innych do tego, że można pójść w tym kierunku i tak dalej.
Oj tak. Mhm.
Nazywa się to samomiłością, nazywa się to samoakceptacją, nazywa się to procesem, jakkolwiek i tak dalej. I te osoby, które to robią w sposób bardzo indywidualny, po prostu pokazując swoje doświadczenie, uważam, że robią piękną robotę.
Mhm. Tak.
Jeżeli ktoś robi z tego trend, próbuje wyhaczyć to, co faktycznie coraz się mocniej odważnie pokazało u osób, które po prostu przechodzą swoją terapię.
Ale to jest... Ja w ogóle to mam taką myśl teraz, jak zaczęłaś o tym mówić, żeby zrobić po prostu taką listę polecanych miejsc, które wy jako nasi widzowie czytacie i oglądacie i to takich, które wy czujecie, że są prawdziwe.
O. No.
W sensie dla was są prawdziwe, że wy się z tego faktycznie uczycie, że to nie jest tak, że potakujecie, bo nic nie rozumiecie, tylko takie, że to daje, utożsamiacie albo daje to pole do jakiejś dyskusji, żeby o coś dopytać i tak dalej.
Od. Utożsamiacie się mocno z tą treścią, no.
Jakby tutaj wspomniana Hania S. jest bardzo dobrym przykładem. Ja też ze swojej strony poleciłabym Elizę, bo to też jest przykład osoby, która na swoim Instagramie, jakby proces jej rozwoju, który ja obserwuję od wielu lat, to też jest bardzo piękna droga tego, jak można dojść do samopoznawania się, do poznawania swoich granic i tak dalej. I ja uważam, że takich twórców jest na pewno o wiele więcej, niż ja nawet mam świadomość, więc ja się chętnie dowiem po prostu, kogo wy znacie.
Bardzo dużo, bardzo dużo. To zróbmy tak, że na naszej grupie Między Boskimi będzie taki post, pod którym będziecie pisać.
No. Mhm.
Będziemy pisać, bo ja też mam parę osób, które tam podlinkuję, głównie z Instagrama. Ja bardzo chętnie poznam nowe osoby, które tworzą w tym klimacie.
Bo ja sobie tak pomyślałam, jak jest jakaś wątpliwość pod tytułem, nie jestem pewien, czy ta osoba ma jakby, czy ja ją dobrze rozumiem, to też możemy o tym pogadać. Nie oceniając, tylko po prostu pogadać, że nie jestem pewny, czy ta osoba mówi to, o czym wy, czy to jest może coś zupełnie innego, bo to też jest jakby przestrzeń na rozmowę, bo czasem nam się wydaje, że wszyscy mówią o tym samym, a nie mówią.
<laughs> Tak, i mi się tutaj przypomina, bo obejrzałam cały drugi sezon Sex Education na raz.
Aha.
<laughs> I bardzo mi się przypomina mama głównego bohatera, która siada za biurkiem. Mówi: So, remember, this is a safe space. You can talk about everything. Więc zróbmy tak.
This is the safe place.
<laughs> Remember, this is Boooskie safe place.
You can talk about everything. Powinniśmy jeszcze, tak jak w Sadomaso, <laughs> powiedzieć hasło klucz, na przykład pingwin, że już tam nie rozmawiamy o tym.